Szanowni Państwo, roztōmili, jest mi bardzo miło widzieć Państwa na wielkim śląskim wydarzeniu w polskim parlamencie. Mam zaszczyt powitać panie ministry, wszystkich parlamentarzystów i parlamentarzystki, samorządowców ze Śląska. Witam również wszystkich pracowników parlamentu i wszystkich gości przybyłych z Górnego Śląska i z innych części Polski. To wielka sprawa, że spotykamy się właśnie w murach tego budynku. Budynku, który powinien jednoczyć wszystkich obywateli Polski. Tukej my sōm u sia. To je tyż nasz parlament. Genau jak tyn we Brukseli czy we Strasburgu. Spotkanie w tym miejscu to znak, że nadeszła w Polsce prawdziwa zmiana. To znak, że nasze państwo zaczyna dostrzegać tych innych, tych, którzy żyją daleko od Warszawy. Nasze państwo zaczyna rozumieć śląskość, nasz język i inną historię. To nie działo się przez dziesiątki lat. Przez dziesiątki lat kultura i język setek tysięcy ludzi na Górnym Śląsku były ignorowane, pomijane, wyszydzane i niszczone. Z jednej strony mówili o naszym języku Wasserpolnisch, z drugiej strony deprecjonowali go i nazywali go gwarą. Naiwnie myśleli, że są w stanie przerobić na swoją modłę Ślązaczki i Ślązaków. Mówili naszym starkom i starzikom, że ich kultura jest gorsza, że są Niemcami albo że muszą być Polakami, że nie ma prawa być śląskij gŏdki. Kiedy po raz pierwszy w historii Parlamentu Europejskiego podczas debaty o mniejszościach etnicznych i różnorodności językowej w Europie przemówiłem po śląsku, polscy tłumacze nie byli w stanie przetłumaczyć tych kilku prostych zdań w języku śląskim. I stoja tukej dzisio we Warszawie i gŏdōm wōm, Ślōnzŏki sōm, ślōnskŏ gŏdka funguje i je roztōmańtŏ, ôd Ôpola po Śląsk Cieszyński. I to niy ma gańba być ze mniejszości etnicznej jak Ślōnzŏki. To niy ma gańba gŏdać po ślōnsku. Je praje na ôpak. Richtig fest gańba to je niy uznŏwać i niy mieć we zocy inkszej kultury i inkszej historyje. Polacy doświadczyli podobnych szykan. Doświadczyli kulturkampfu i rusyfikacji. Ślązacy wbrew władzy i wbrew otoczeniu pielęgnowali swoją kulturę i swój język serca. Dziedzictwo naszych babć i naszych dziadków przetrwało najmroczniejsze czasy.
To często z powodu inności kulturowej Ślązacy byli ofiarami strasznych zbrodni w trakcie tragedii górnośląskiej. Powojenny obóz koncentracyjny Zgoda w Świętochłowicach, Łambinowice, Rosengarten w Mysłowicach, obozy, wywózki, gwałty, zbrodnie. To działo się na Górnym Śląsku po 1945 roku. Ludzie pogranicza płacili bardzo wysoką cenę za to, że śląskość była niezrozumiana, za to, że śląskość była utożsamiana z niemieckością, za to, że urodzili się na Górnym Śląsku. Później nadszedł etap szykan i poczucia wyższości, od Gomułki do Kaczyńskiego, od rugowania języka śląskiego w szkołach po słowa o natężeniu patologii na Górnym Śląsku. Politycy przyjeżdżali na Śląsk tylko po nasze cegły do odbudowy Warszawy, po głosy i tradycyjnie po węgiel. Nie zwracali uwagi na nasze niszczone środowisko naturalne i na naszą odmienność i inną wrażliwość. Byliśmy traktowani jak folklor i element zawsze niepewny, jako ci, co tak dziwnie mówią ze śląskim akcentem, bo przecież miał powstać tylko jeden typ Polaka, ten, co pięknie recytuje Litwo, ojczyzno moja i tęskni za stepami akermańskimi. My na Śląsku tego nie rozumieliśmy. W instytucjach kultury i państwowych przedsiębiorstwach na stanowiskach kierowniczych nie było etnicznych Ślązaków i Ślązaczek przez wiele lat. Wbrew tej pedagogice gorszości Śląska upominali się o naszą sprawę Kazimierz Kutz i Marek Plura. Chciałem ich przypomnieć w tym miejscu i wyrazić dumę, że mogę kontynuować ich dzieło. Dziś pod skrzydłami Śląskiej Sztamy zrzeszyłem ponad politycznymi podziałami wielu parlamentarzystów, jak choćby posłanka Monika Rosa czy senator Maciej Kopiec, ale także polityków regionalnych i młodych aktywistów. Pracą u podstaw wiele śląskich organizacji, wysiłkiem całej śląskiej kultury zmieniliśmy sposób myślenia. Pozyskaliśmy cennych sojuszników śląskiej sprawy, redaktora Adama Michnika, profesora Adama Bodnara, dr Hannę Machińską i Parlamentarny Klub Lewicy, który zawsze mnie wspierał. Chylę im czoła. Zorganizowałem w Parlamencie Europejskim wysłuchanie na temat języka śląskiego oraz premierę spektaklu Mianujom mie Hanka. Pozyskaliśmy w Europie kolejnych sojuszników. Wszystko po to, aby język i świat naszych starek i starzików przetrwał. Chcemy pokazywać, że Śląsk to nie tylko rolada, korfanty i węgiel, ale bogactwo wielokulturowej Polski i prężnie rozwijający się gospodarczo europejski region. Bo tylko Polska wielokulturowa i europejska może być silna. Polska, która potrafi zmierzyć się także ze swoją historią i także z jej ciemnymi stronami. Już za rok 80. rocznica tragedii górnośląskiej. Będziemy czekać z wyciągniętą ręką do zgody przed obozem nomen omen Zgoda w Świętochłowicach, gdzie już po wojnie przelewała się śląska krew. Potrzebujemy w przestrzeni publicznej i w podręcznikach polskiej historii fragmentu o tragedii górnośląskiej, a także nazwisk tych 11 noblistów ze Śląska, o których się nie mówi, Oni także byli nasi, śląscy, europejscy, o różnych narodowych tożsamościach. Potrzebujemy, by polska historia uwzględniała także nasz punkt widzenia, bo inaczej jest wykluczająca i niebezpiecznie mitotwórcza. Bo inaczej historia znowu zatoczy koło. Przez 8 ostatnich lat było naprawdę blisko, bo właśnie nie wyciągnięto wniosków z historii. Polska musi być otwarta na swoje mniejszości i musi być bardziej tolerancyjna. Taki kraj chcemy budować jako największa mniejszość etniczna w Polsce, jako dumni obywatele Polski, ale o śląskiej tożsamości. 600 tysięcy osób w spisie powszechnym zadeklarowało swoją śląską tożsamość. Chcemy opowiadać historię naszego regionu i wspólnie działać na jego rzecz. Temu służy projekt Europejskiej Stolicy Kultury dla Katowic i całej metropolii, o który zabiegamy w 2029 roku. Wspólnie, Śląsk i Zagłębie, budujemy symboliczny most kultury nad Brynicą, bo już dawno odrzuciliśmy animozję. Na koniec chciałbym się zwrócić z apelem do wszystkich parlamentarzystów i parlamentarzystek obecnych na sali o głosowanie za projektem uznania języka śląskiego za język regionalny. Nazywanie motyla szmaterlokiem, pączka kreplem czy rowera kołem Polski na pewno nie osłabi. Wielu osobom pomoże za to być włączonym do wspólnoty obywatelskiej. I nie bójcie się także uznania Ślązaków czy Kaszubów za mniejszości etniczne. To nie jest w kontrze do Polski. To może tylko Polskę wzmocnić i zjednoczyć ją w różnorodności. Z obecną tu ministrą do spraw równości Katarzyną Kotulą będziemy w tej sprawie na pewno współpracować. A teraz przed Państwem spektakl Teatru Korez „Mianujom mie Hanka”. W roli Hanki Grażyna Bułka, aktorka totalna. Zrobiliśmy to w Europarlamencie, zrobimy i dziś w polskim Sejmie. Serdecznie dziękuję z tego miejsca marszałkowi Szymonowi Hołowni za zgodę na wystawienie tego spektaklu w Sejmie. Coś, co przed 15 października nie było możliwe, dzisiaj staje się ciałem. Tekst napisał Alojzy Lysko, który niestety nie mógł być dzisiaj z nami, ale chciałby wam coś przekazać. Niech przemówi sztuka. Dziękuję bardzo. Piyknie wam dziękuję.
Witam Państwa Zgromadzonych w gmachu Sejmu Rzeczpospolitej. Nazywam się Alojzy Lysko. W latach 2005 2007 byłem posłem piątej kadencji. Być może gdzieś w Sejmie Państwo natraficie jeszcze na ślady mojej poselskiej aktywności. Jestem autorem kilkudziesięciu książek o mojej ojczyźnie śląskiej, głównie napisanych w języku śląskim. Jedna z nich, Mianujom mie Hanka, została zainscenizowana w katowickim Teatrze Korez przez reżysera Mirosława Najnerta. To monodram w wykonaniu mistrzowskiej, wybitnej aktorki śląskiej, pani Grażyny Bułka. 200, ponad 200 razy już prezentowana publiczności. Rok temu nawet w Brukseli. To opowieść o tragicznym życiu matki górnoślązaczki. Takich matek w XX wieku u nas, a być może i w całej Polsce, było tysiące. Zapraszam do obejrzenia tego niezwykłego spektaklu i głębszej refleksji nad losem kobiet, matek w warunkach biedy, uprzedzeń, wojny. Ta refleksja jest nam dzisiaj potrzebna szczególnie, gdyż blisko na Ukrainie toczy się wojna, która kobietom, dzieciom nie szczędzi cierpień. Życzę Państwu dobrego odbioru sztuki i wielu, wielu wzruszeń. Przy tych wzruszeniach będę z Państwem szczególnie blisko. Przy okazji pragnę teraz podziękować panu Łukaszowi Kohutowi, europarlamentarzyście, za trud włożony w przygotowanie dzisiejszego wieczoru. Także panu marszałkowi Sejmu za przychylność w jego trudzie. Traktujemy pokazanie Hanki w Sejmie jako wielkie, wielkie wyróżnienie dla nas, Górnoślązaków. Szczególne podziękowania kieruję do pani Moniki Rosy, posłanki z Koalicji Obywatelskiej, za wieloletnie starania Nad uznaniem języka śląskiego jako język regionalny. Dziękuję, pani Moniko. Natomiast państwu dziękuję za liczne przybycie. Dziękuję.
Witamy w Teatrze Korez. Za chwilę rozpocznie się spektakl. Jeżeli nie chcesz przeszkadzać sobie i innym, wyłącz telefon komórkowy. Prosimy również o nienagrywanie i nierobienie zdjęć podczas spektaklu.
Na, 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 na. Mōj Ślōnsk. Ziymia, kerej nad życie przaja. To tukej żech piyrszy rŏz wejrzała na świat, hań w tyj wsi pod Pszczynōm. Mianujōm mie Hanka. Ôjcowie nauczyli mie roboty, porzōndku, ślōnskij gŏdki. Rechtory w szkole czytaniŏ i pisaniŏ, a ludzie ze wsi zgodliwego życiŏ. Zarŏzki po skōńczyniu szkoły, jak sie ino ze mie zrobiła szkolōnŏ frelka, <laughs> to ciotka Jadwiga z Katowic wziyni sie mie za swe. Ja. I tak po prŏwdzie to dopiyro w tyn czas napoczła sie prawdziwŏ historyjŏ mojigo życiŏ. Jŏ żech u mojij ciotki miała wszysko, czego ino duszeczka rŏczy, bo ich na to stykło. Ujek Karlik Glōmb robili za sztajgra na Ferdynandzie. Żyłach tu z miejska, ale ôblykać musiałach sie tak, jak mi matka przikŏzali. Dali po chopsku. Tyś je Ślōnzŏczka, ty sie niy bydziesz sprzedawać światu za byle jake tam cicidełka, ty miej swōj honor. <laughs> Tuplikowali mi. No to żyła żech podug ślōnskij tradycyji. <laughs> W piyrszych tydniach tyj mojij służby u ciotki to jŏ sie niy poradziyła przibadać do tego miejskigo życiŏ. Jak napoczły dzwōnić tramwaje, fukać lokomotywy, a ôdzywać sie jedyn po drugim buczki, to aże mi sie we gowie miyszało. No ja, ale niyskorzij z czasym to już mi to nic a nic niy wadziło. Wczas rano, jak sie ino ôdzywoł piyrszy buczek na Ferdynandzie, to jŏ żech zawdy stŏwała piyrszŏ i robiła żech ôgiyń w piecach. Potym stŏwali ciotka i stroili śniŏdanie. A blank na kōńcu z łōżka zbiyrali sie ujek Karlik i tak po leku, po lekutku rychtowali sie na szychta. <laughs> A jak ôni sie zawdy przi tym wesoło podśpiywywali. Już się rozlega miły głos dzwoneczka z naszej wieży, więc chodźmy wraz, gdzie każe los, pod szyb niech każdy bierze. Całuska lubej śpiesznie daj i śpiesz w podziemnych brodów kraj, tam praca czeka nas. Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże.
Boże nam. Ja, ja. Ciotka w tyn czas wkłŏdali ujkowi <clears throat> śniŏdanie do kapsy, do szaketa. Ôni już zaś, ale ino tak na chwilka, ciotka mocno przyciskali ku sia. Podpŏlali lampka pod figurkōm świyntej patrōnki i wdycki gŏdali ino jedno i to samo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, strzeż mie, świyntŏ patrōnko, ôd wszystkigo złego. Aj, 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 o Jezder, Jezder, Pōnbōczku roztōmiły. Jakie tyż to były piykne lata. Zawżdy, we kożdŏ niedziela łazili my na szpacer ku rynku. <laughs> Ciotka we purpurce wyglōndali jak żywŏ rōża. Zaś ujek, chop wysoki, sztram, szoł we takim jaśniusieńkim ancugu i w nowomodnym hucie. No i jŏ w bielusieńkim kabotku z czerwōnymi pociorkami i w jedwŏbnyj zŏpasce. <laughs> Ale my szumnie wyglōndali. A Katowice w tyn czas były cołke w budowie. Kaj by sie czowiek niy ôbrōciōł, to stŏwała, o Jezder, nowŏ kamienica, o Boże. A jedna piykniejszŏ ôd drugij. No i tyn... Wow, wōń kawy. Jeze! Gŏdali roztōmajci istni, że pōnoć w cołkim Wiedniu niy wōniŏ tak gryfnie kawōm jak u nŏs. Szpacyrowali my sie tak. Ujek z ciotkōm parchami, zarŏzki kole nich podziwiali. Je, a jak sie ino napoczło ćmić, to zawżdy my szli ku kościele wanielickimu, bo tam nad Rawōm grała muzyka. A nogi to mie sie samiuśke rwały do tańca. A już chciały tańcować, a jakigo Waloszka, a Rajlyndra. I w jedna takŏ majowŏ niedziela spotkało mie tam wielkie szczynście. Trefiyła żech na wojŏka Michała. Synek jak świyca. Srogŏ miłość sie miyndzy nami rozpŏlyła. Jŏ bych sie ani niy była w tyn czas pōmyślała, że to przōni może być take piykne. Jeze, a ino mi sie śpiywać chciało, tańcować. A jak mōj roztōmiły jechoł do koszar ku Gliwicōm, to zawsze żech z ckliwoty za nim wołała tak. Zielōne zasiołach, zielōne mi wzeszło. Kajdy sie ôbrōca, wszyndy je mi tynskno. Wszyndy je mi tynskno. Tynskno mi je, tynskno, sama niy wiym po kim. Poszwarch myn syneczku, co je za potokiym.
Co je za potokiym, co je za potokiym tam miyndzy łōnkami? Żŏdyn sie niy dowie, co je miyndzy nami, co je miyndzy nami. To je miyndzy nami, że sie radzi mōmy i z cołkigo serca bardzo sie kochōmy, bardzo sie kochōmy. Ja, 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 jŏ sie ino troszka szlukna, bo ja. Ô, jakŏ dobrŏ bōnkawa. No ja. A ja. Suchejcie, weseli to my mieli skrōmne. Ale niczego ze staryj ślōnskij tradycyje my niy podeptali. Goście zbiyrali sie we familoku, czynstowali sie bōnkawōm, kołŏczym, grała muzyka, starosty wygłoszali te swoje egzorty. <laughs> A jak już sie wszyscy zebrali, to je moi prawowici ôjcowie, ci spod Pszczyny, Michałowo Starka, bo ôjcōw Boroczek już niy mioł, sie mu pominyli, no i ujek z ciotkōm. <coughs> A mie sam coś dropie. <coughs> No i tyn ujek z ciotkōm, to wszyscy, wiycie, dŏwali nōm błogosławieństwo. Niy uwierzycie, ale jak nŏs błogosławili, to mie ani jedna kapka płaczkōw z ôczōw niy poleciała. Ino niyskorzij, jak te druhny napoczły śpiywać, Jezu, jak jŏ żech napoczła ślimpać.
Siadej, dziołcho, na wōz, warkoczki se załōż, a czego sie ôglōndŏsz? Czy cie głōwka boli, czy ci po niewoli, czy ci ôjca matki żŏl? Czy cie głōwka boli, czy ci po niewoli, czy ci ôjca matki żŏl? Niy żŏl ci mi ôjca, niy żŏl ci mi matki, ani cołkij rodziny. Ino żŏl mi tego ślubowania mego, tyj ôstatnij godziny. Ino żŏl mi tego ślubowania mego, tyj ôstatnij godziny.
Po tyj pieśni Landauery zawieźli nŏs do bogucickigo świyntego Szczepana, kaj farŏrzyczek Skowronek dŏwali nōm ślub.
O ja, a niyskorzij jako mōnż i żōna, to my sie udali do pobliskij karczmy, niy? Kaj śpiywōm, tańcōm, a weselyniu bez dwa dni niy było kōńca. A my tam wywijali, a ôn mie tak, a jŏ go tak. Ja, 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 ja.